Zboża są składnikiem paszy, które hodowcy pozyskują ze swoich pól. Należy jednak pamiętać, że zbyt duża ilość zbóż w dawce niesie ze sobą bardzo często konsekwencje kwasicy. Jaka jest zależność między ilością zbóż w dawce a chorobą metaboliczną zwaną kwasicą oraz jak prawidłowo ułożyć dawkę, wykorzystując energię, nie zakwaszając przy tym organizmu, dowiecie się już za chwilę. Właśnie jadę spotkać się z ekspertem do spraw żywienia z firmy Ewrol, aby poruszyć powyższe tematy. Dziś ze mną ekspert do spraw żywienia zwierząt z firmy Ewrol, Michał Woźniak. Cześć Michał.
Cześć, dzień dobry.
Michał, zacznijmy od początku. Czym jest kwasica?
Kwasica jest to choroba metaboliczna polegająca na zakwaszeniu środowiska żwacza, czyli spadku pH poniżej 6. Kwasica jest to choroba niebezpieczna dla przeżuwaczy, ponieważ powoduje zatrzymanie działalności bakterii celulitycznych rozkładających włókno, co powoduje obniżenie strawności pasz objętościowych.
Jakie są zatem objawy kwasicy, poza tym, że krowy niechętnie pobierają paszę?
Obniżenie pH powoduje zatrzymanie namnażania się i działalności bakterii celulitycznych rozkładających włókno. Będzie się to objawiało spadkiem poziomu tłuszczu w mleku. Tak jak powiedziałaś, podczas kwasicy krowy gorzej pobierają paszę, ale także słabo ją wykorzystują, co objawia się spadkami produkcji mlecznej. W przypadku ostrej kwasicy mamy do czynienia z zatrzymaniem pracy i motoryki żwacza oraz obumieraniem mikroflory bytującej w żwaczu. W przypadku kwasicy występującej chronicznie możemy też zaobserwować problemy z racicami.
Jeśli chodzi o kwasicę w stadzie, wiele można odczytać z parametrów mleka, prawda?
Dokładnie tak. W przypadku kwasicy poziom tłuszczu spada poniżej 6,8%, natomiast białko waha się w przedziale od 3,5 do 4%. W przypadku kwasicy możemy także zaobserwować charakterystyczną biegunkę o jasnym kolorze oraz o kwaśnym zapachu. Hodowcy także w łatwy sposób wyliczają sobie stosunek tłuszczu do białka, który przy spadku poniżej 1,1 wskazuje na kwasicę. Dokładniejszym sposobem stwierdzenia kwasicy jest zbadanie pH moczu przy pomocy papierka lakmusowego.
Co powoduje zakwaszenie organizmu krowy?
Składnikami pokarmowymi najbardziej zakwaszających środowisko żwacza są użyte w nieprawidłowej ilości i proporcji rośliny okopowe, śruty zbożowe oraz melasa, czyli pasze, które zawierają w składzie skrobie.
Grupą krów szczególnie narażonych na kwasicę są krowy w okresie okołoporodowym. Ryzyko te wynika z zmienności dawek pokarmowych.
Dokładnie tak. Najbardziej narażone na kwasicę są krowy zasuszone, ponieważ ich żywienie głównie opiera się na paszach objętościowych. Pasze objętościowe są stopniowo wypierane przez dawkę laktacyjną, która jest bardzo silnie skoncentrowana energetycznie, głównie przez użycie pasz zbożowych.
Dlaczego zbyt duża ilość zbóż w dawce powoduje kwasicę? Czy mógłbyś to rozwinąć?
Energia płynąca ze zbóż to głównie energia skrobiowa. Przy dużej ilości skrobi dostarczanej do dawki pokarmowej przyspieszana jest fermentacja skrobiowa.
Powstaje wtedy duża ilość lotnych kwasów tłuszczowych i kwasu mlekowego. Powoduje to zakwaszenie środowiska żwacza i spadek pH w skrajnych przypadkach nawet poniżej 4. Dlatego powinniśmy pamiętać, aby że jednorazowa dawka paszy treściwej zawierającej śrutę zbożową nie przekraczała 3 kg na sztukę. W przypadku krów, które mają wyższe wydajności i potrzebują większych ilości pasz treściwych, pasza ta powinna być rozbita na kilka odpasów.
Powiedz nam, jak najłatwiej zapobiec kwasicy u bydła?
Powinniśmy dobrać odpowiedni rodzaj energii. Powinniśmy też zróżnicować tą energię tak, aby część z niej pochodziła ze źródeł niezakwaszających.
Zatem najbardziej energetyczny będzie tłuszcz.
Dokładnie tak. Tłuszcz wnosi do dawki około 2,5 razy więcej energii niż skrobia. Z praktyki polecam Protinę Fat, komponent energetyczno-białkowy wnoszący w 1 kg aż 190 g tłuszczu chronionego metodą obróbki cieplnej. W przypadku ziaren soi mają one w składzie bardzo małą ilość skrobi, dlatego w bezpieczny sposób uzupełniają energię w dawce, nie powodując zakwaszenia. Dodatkowo w tłuszczu sojowym, który będzie dostarczany do dawki, wnosi on dużą ilość nienasyconych kwasów tłuszczowych o działalności prozdrowotnej.
Michał, co zatem możemy zrobić, aby zadbać o stabilność pH żwacza?
Powinniśmy zadbać o prawidłową strukturę TMR-u, a przy żywieniu tradycyjnym o prawidłową kolejność zadawania pasz. To znaczy najpierw podawać pasze objętościowe białkowe, następnie pasze objętościowe energetyczne, a na końcu śruty zbożowe i pasze treściwe. Natomiast w celu dokładniejszego zabezpieczenia krowy przed kwasicą polecam Naszmix Multibufor Chelat. Produkt wnosi do dawki żywieniowej substancje buforujące treść żwacza, stabilizujące procesy fermentacji w żwaczu oraz żywe kultury drożdży, które powodują zwiększenie pobierania suchej masy.
Dziękuję, Michał, za rozmowę.
Dziękuję.
I niezmiennie moja prośba do Was, podzielcie się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Dajcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku z serii Krowa TV.
Cześć! Rozpoczynamy nowy cykl filmów Plon. Włącz urodzaj. Brzmi ciekawie? W Plonie powiemy Wam, jak przebiegają unikatowe doświadczenia agrotechniczne. Przez cały rok będziemy przedstawiać kolejno każdy etap prac, od siewu po sam zbiór. Co pojawi się w pierwszej serii Plonu? Myślę, że temat bardzo aktualny, który interesuje coraz większe grono plantatorów, a mianowicie uprawa pszenicy ozimej sianej po kukurydzy ziarnowej. Zapraszamy Was do oglądania Plonu, gdzie poznacie nasze doświadczenia od A do Z. Pierwszy odcinek już wkrótce. Nie przegap premiery. Już teraz kliknij subskrybuj. Hej!